Dzień dobry ze słowem w czwartek 10 października. Kochani, przez dzisiejszy fragment Ewangelii możemy spojrzeć na nasze domy rodzinne, na nasze rodzinne relacje, ich przeszłość i ich teraźniejszość. Dla tych z Was, którzy chcieliby się spotkać z całością dzisiejszej perykopy, oczywiście publikujemy ją w opisie tego filmu. Również na naszym portalu wystarczy kliknąć w baner budzika na stronie głównej, a oto fragment, który dzisiaj szczególnie będzie dla nas ważny. Z Ewangelii według Świętego Łukasza: Ojciec z nieba udzieli ducha świętego tym, którzy go proszą. Obraz, który płynie z dzisiejszej ewangelii, to ojciec i matka, którzy dają swoim dzieciom to, co dla nich najważniejsze, to, co im potrzebne. Być może doświadczyłeś ze strony swoich rodziców takiej miłości, ale być może także doświadczyłeś, że czasami dostawałeś trud, przykrość, smutek albo i ból. Dziś Jezus nas pragnie uleczyć z, ze wszystkich doświadczeń, które nie są Boże. Próbuje nam pokazać, że ze strony Boga Ojca nigdy nie dostaniemy skorpiona, nigdy nie dostaniemy węża. Zawsze y, pokarm, który nas nasyci nie tylko cieleśnie, ale także w pragnieniu miłości. Pomyśl tak o Ojcu w niebie i zawołaj do Niego. Razem z Jezusem, który nas uczy modlitwę. On żyje i króluje na wieki wiek. Tradycyjnie prosimy Was o łapki w górę pod tym filmem, dzięki temu będzie się on przebijał przez algorytmy. Polecamy się także z subskrypcją naszego kanału i prosimy skomentujcie ten film, podzielcie się swoją refleksją, w ten sposób bądźmy w kontakcie. Do usłyszenia!